Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. Na początku chciałbym podziękować wszystkim za ostatnie zaangażowanie w sekcji komentarzy pod kilkoma moimi filmami. Niezależnie czy zgadzasz się z moim zdaniem lub czy w ogóle masz w zwyczaju przesłuchiwać moje filmy uważnie do końca. Każda adnotacja bardzo się dla mnie liczy. Dlatego z dedykacją dla siebie i was publikuję dziś materiał o potencjalnie nieograniczonych możliwościach względem polemiki zarówno z innymi widzami, jak i samym prowadzącym. Inaczej kręcenia gównoburzy z angielskiego shitstorm. Do stworzenia materiału chciałem użyć najbardziej zapalnych tematów wpływających na młode męskie ego. Swoją inspirację znalazłem w twórczości propagatora polskiej szkoły kulturystyki oraz pierwszorzędnego rapera, trenera Pawła. Bez zagłębiania się w szczegóły semantycznych gierek, które swoim fanom zwykł serwować w tekstach trener Paweł, przejdę bezpośrednio do cytatu. Bo liczy się to, kogo boją się na dyskotece i kto rządzi w awanturach.
Bo liczy się to, kogo boję się na dyskotece i kto rządzi w awanturach.
I zwłaszcza w drugiej części zdania kryje się sporo prawdy. Dlatego zapraszam na film, w którym postaram się odpowiedzieć, czy kulturyści są dobrymi fighterami. Sporo można wywnioskować po przeczytaniu pierwszego zdania artykułu o kulturystyce z Wikipedii. Kulturystyka. Dyscyplina sportu. Polega na kształtowaniu sylwetki ciała poprzez hipertrofię mięśni szkieletowych w wyniku ćwiczeń fizycznych wykonywanych z obciążeniem, z jednoczesnym maksymalnie możliwym zredukowaniem tkanki tłuszczowej podskórnej w celu lepszego uwidocznienia mięśni. Jak słychać, w definicji kulturystyki nie ma ani słowa o sprzedawaniu lujów ogłuszaczy, ani też o ich przyjmowaniu. Jest to zupełnie inny sport. Można zatem śmiało wynieść wniosek, że umiejętność walki jest kulturystom w ogóle niepotrzebna. Podobnie jest w przypadku kalisteniki, trójboju, olimpijskiego podnoszenia ciężarów czy tenisa. Notabene, gdyby spojrzeć pod kątem rodzaju uprawianego wysiłku, to tenis byłby sportom walki bliższy. Zarówno fajterzy, jak i tenisiści dużo uwagi skupiają nie tylko na cardio, ale również na wysiłku beztlenowym. Jest to taki, który w założeniach ma pracę na bardzo wysokim tętnie podczas ćwiczenia, oscylującego w okolicach osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent tętna maksymalnego. Podczas treningu beztlenowego, czyli inaczej anaerobowego, nie wystarcza energia pozyskiwana z glikogenu mięśniowego. Kulturyści trenują zazwyczaj w zakresie powtórzeń od pięciu do dwudziestu.
Zakres pracy w powtórzeniach dla fightera nie ma górnych limitów. Jego mięśnie kurczą się z dużą siłą kilkaset razy w ciągu walki, zmuszane są jednocześnie do pracy statycznej. Jak już wspomniałem, bazowanie na glikogenie mięśniowym jest w takich warunkach wysoce nieefektywne, bo starcza na bardzo krótko. Od strony kulturystów natomiast glikogen z mięśni w dużym stopniu nadaje im rozmiaru i pełności. Mięśnie napełnione glikogenem są również silniejsze. Ponieważ do wywołania hipertrofii potrzebny jest odpowiedni bodziec, pozbawione paliwa w postaci glikogenu mięśnie nie będą miały optymalnych warunków. Duże mięśnie to też duże zapotrzebowanie na tlen, a wie to każdy, kto oglądał pierwsze walki Pudziana. Gdy tlenu brakuje, zawodnik nie jest już w stanie korzystać ze swojego potencjału w postaci siły. Osłabia się koncentracja, coraz trudniej dostrzec ruchy przeciwnika i pozostawać na nie reaktywnym. Ciosy stają się wolne, widoczne i słabe. Nadmiernie rozbudowana masa mięśniowa, jeśli idzie w parze z brakiem mobilności, to też znaczne utrudnienie w wykonywaniu różnych technik. Jeżeli ktoś jest dużym kulturystą i skupia się po prostu na budowaniu sylwetki zgodnie z przytoczoną definicją z Wikipedii, daje mu to pod kątem walki atut w postaci masy i siły, a do tego można dorzucić odstraszanie przeciwników wyglądem. Jednakże nie robi to z niego dobrego fightera. Jeżeli nie potrafi zaangażować w cios całego ciała, tak żeby nadać mu odpowiednią siłę, ilość podnoszonych kilogramów na siłowni nie przełoży się na zdolności do nokautu. Świetnym zobrazowaniem może być to popularne nagranie, na którym kulturysta wręcz wścieka się z frustracji, ponieważ nie może osiągnąć większej liczby na bokserze. Jeżeli nie ćwiczy koordynacji i nie umie się odpowiednio poruszać. Jeżeli jego ciężar i rozmiary go spowalniają, jeżeli ma słabą kondycję. Wtedy oczywiście jest na straconej pozycji względem kogoś, kto ma lepiej opanowaną technikę, albo po prostu nie przestraszy się i jest bardziej wydolny kondycyjnie. Natomiast daleki jestem od głoszenia też, że kulturysta nie umie się dobrze bić. Powiem więcej, jestem pewien, że wielu z nich jest w tym prawdziwymi kozakami. Abstrahując od moich wywodów na temat różnic w treningu między fighterami i kulturystami oraz pewnych minusów idących z dużą masą, pamiętajmy, że kulturyści to ludzie silniejsi od dziewięćdziesięciu dziewięciu procent populacji, a przy okazji są dość ciężcy. Częstym zarzutem, zwłaszcza od crossfitowców czy kalisteników względem kulturystów, jest ich rzekomy brak funkcjonalności czy brak przełożenia wyników z siłowni na efekty w prawdziwym życiu. Jest to jednak zwykła bzdura podsycająca niewytłumaczalny hejt. Po pierwsze, zdecydowana większość kulturystów bazuje na ciężkich ćwiczeniach wielostawowych, a izolacje traktowane są akcesoryjnie.
Po drugie, nie istnieje coś takiego jak siła niefunkcjonalna. Mięśnie nie są z papieru. Jeśli ktoś podnosi w ćwiczeniu X, Y kilogramów, to nie jest tak, że mięśnie będą umieć pracować jedynie przy ćwiczeniu X. Siła z ćwiczenia X będzie mieć wpływ na wykonywanie innych ćwiczeń. Mało tego, niektóre techniki grapplerskie wymagają sporo statycznej siły. Inne stają się zupełnie nieskuteczne, jeśli przeciwnik jest odpowiednio dużych rozmiarów w parze z formą. Może niektórych zaskoczę tą informacją, ale siłę uderzenia też można policzyć. Jako pierwszy zrobił to Isaac Newton. Siła równa się masa razy przyspieszenie. Jeżeli zatem kulturysta będzie cięższy średnio o dwadzieścia procent od statystycznego faceta, to generując przyspieszenie zaledwie półtora razy większe od kogoś niewyćwiczonego, kulturysta uderzy silniej aż o osiemdziesiąt procent od typowego Janusza. Dodatkowo kulturysta ma duży atut w postaci silnego korpusu, działającego jak naturalna, antylujowa zbroja. Nie jest też tak, że wraz ze wzrostem siły czy masy mięśniowej stracisz możliwość wykonywania innych aktywności. Wielu kulturystów amatorów zajmuje się hobbystycznie innymi dyscyplinami, w tym sportami walki. Dopóki nie walczysz o każdy gram mięśni, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby jednocześnie dobrze wyglądać i być dobrym, na przykład w awanturach czy piłkę ręczną. Podsumowując, kulturysta, tak jak każdy inny sportowiec, jak najbardziej może dobrze się bić. Siła fizyczna jest też ważnym atrybutem każdego fightera. Z tym, że nie musi. Gdyby kulturystów bardziej od siłowni pasjonowały sporty walki, to pewnie zamiast na scenie widywalibyśmy ich w ringach. Kulturyści, a w zasadzie wszyscy ćwiczący na siłowni, mają w walce znacznie większe szanse od osób przeciętnych. Mają też od nich zdecydowanie większe szanse w starciu z trenującymi sporty walki. Nie bez powodu mało kto atakuje bramkarzy w klubach, a w zatrważającej większości przypadków takie szarże kończą się dla agresorów szybką pacyfikacją. Doświadczony fighter najprawdopodobniej będzie umiał wykorzystać wagę czy siłę kulturysty przeciwko niemu, bo właśnie tym się zajmuje. Jednak zwykłego chama czy chudego szczura pośle na deski znacznie szybciej. Jednym z najlepszych sposobów na start, jakie przychodzą mi do głowy, jest wykorzystanie tych, którzy przeszli już przez ten sam proces i mogą zaoferować swoją pomoc. Dzięki temu nie musisz dochodzić do wszystkiego samemu i spędzać na tym miesiące lub lata, ale od początku dostajesz gotowe instrukcje, które nieporównywalnie przyspieszają twój rozwój. Właśnie dlatego stworzyłem encyklopedię sukcesu na YouTubie.
Jest to seria filmów, w których od A do Z pokazuję wszystko, co niezbędne do zbudowania dużego kanału, spełnienia swoich ambicji, a ostatecznie przekucia tego na zysk finansowy. Pokazuję tu wszystko, czego nauczyłem się prowadząc jeden z większych kanałów w swojej niszy. Jeżeli chcesz poznać niefiltrowaną prawdę o prowadzeniu kanału, dokładne instrukcje krok po kroku, które prowadzą do sukcesu, skorzystaj z linku, który znajduje się w opisie tego filmu.